Pamiętasz, jak Ci mówiłem o tych cytatach? Te złote myśli, które ja sobie tak, wiesz, upodobałem zbierać, zapisywać, zachowywać, warte zachowania jak najbardziej, w których dopatrzyłem się takiej, takiego sensownego potencjału, że je naprawdę warto pamiętać, je naprawdę warto jak najczęściej sobie przypominać, dlatego że one w praktyce faktycznie potrafią robić praktyczną, dodatnią różnicę w życiu. W różnorakich sytuacjach, czy to bardziej ogólnikowo, ale wiesz, wiele razy, ja Ci już o tym mówiłem wcześniej, że wiele razy praktycznie miałem taką myśl, przechodziła mnie taka myśl, jak napotykałem jakąś taką, wiesz, mądrość w słowach, czy to jakiś fragment, jakiś cytat w książce, czy w jakimś artykule ktoś coś mądrze napisał, czy coś, co było dla mnie osobiście inspirujące, to wiele razy przychodziła mnie taka myśl, że szkoda, żeby to mi wyleciało gdzieś tam z pamięci z biegiem czasu i wiesz, wszystkie inne zajęcia wzdłuż. To jest tak, tak mądre, ma jakiś tam potencjał przydatności, że dobrze by było o tym jak najczęściej pamiętać. Najlepiej mieć przy sobie, a może po prostu w pamięci, wiesz, wkuć sobie to. Tylko wiesz, z drugiej strony, dobra, z jednej strony wkuć, z drugiej strony jak to zrobić, żeby to z automatu wchodziło, przypominało się tobie w odpowiednich, w najbardziej odpowiednich sytuacjach, wtedy, kiedy jest potrzebne. Więc wiesz, ja też już tobie opowiadałem, że ja zacząłem od takiego konceptu, żeby po prostu mieć te cytaty wszystkie blisko siebie. I wiesz, zrobiłem wszystko, co w mojej mocy, <laughs> żeby mieć je blisko siebie. Użyłem szeregu rozwiązań jako geek komputerowy, wiesz, czy technologiczny bardziej, to na dzień dzisiejszy w rezultacie jest tak, że mam te wszystkie cytaty losowo wyświetlane, tak, na moim smartfonie, w mojej przeglądarce stron internetowych na komputerze. Jak otwieram nową kartę, jeszcze nie zdążyłem załadować żadnej strony, to na tej nowej karcie, nowej zakładce, jak to inaczej można nazwać, wyświetlają się też te losowe cytaty. Gdzie tam? Piszę maila do kogoś. Jak piszę maila do kogoś, otwieram sobie okno nowej wiadomości, którą chcę właśnie napisać. Tam też w stopce mam losowe cytaty. Gdzie jeszcze? Hmm, nie pamiętam może teraz tak wszystkich przykładów, ale te są takie dosyć, dosyć istotne, wiesz, takie już, żebym miał to na co dzień widoczne. I, i to długo, długo, długo już jest obecne w moim życiu, że one są przy mnie po prostu, blisko mnie. Chociaż i to już to jest na swój sposób błyskotliwe, dlatego że zbiór tych cytatów z biegiem czasu dosyć już wzrósł, sporo mi się ich zebrało, ale dzięki temu, że zawsze jest wyświetlany jeden tylko naraz, to jest genialne i, i, i przyswajalne, że tak powiem, o tak ci ujmę. One się po prostu losowo zmieniają co dany tam okres czasu i to jest przyswajalne, bo kiedykolwiek, czy ja tam piszę maila, czy, czy chodzę po stronach, czy, czy coś robię na smartfonie, odblokuję sobie nawet na chwilę, to częstokroć po prostu mój wzrok pada siłą rzeczy na te cytaty i ja się nauczyłem, wyrobiłem sobie już taki nawyk, żeby dawać temu uwagę.
żeby dać temu uwagę, dlatego że dopatrzyłem się, że właśnie to są takie magiczne, <laughs> żartobliwie mówiąc, wartościowe chwile mądrości, że jak dam temu uwagę chociaż na chwilę, to mi pomoże przyswajać sobie naprawdę skutecznie tą mądrość do siebie, wewnątrz, żeby ona aktywnie funkcjonowała jako integralna część mnie na co dzień w moim życiu, dzięki czemu faktycznie w praktyce mnie wzbogaci, a nie tylko wtedy, kiedy mi się po prostu przypomni, może od święta nawet, nie? No, ale niedawno powiem Ci, że odkryłem nawet ku mojej radości i satysfakcji nawet jeszcze bardziej skuteczną metodę z tymi cytatami. Może wcześniej nawet nie przypuszczałem, że może istnieć bardziej skuteczna, ale tak może, w sumie olśniło mnie i skierowałem swoją uwagę w stronę programu Anki, o którym też już Tobie opowiadałem nieraz. Czyli jak może pamiętasz, to jest ten genialny, rewelacyjny, fenomenalny program do efektywnej, yy, optymalnej nauki pamięciowej. Świetne narzędzie, dzięki któremu możesz fantastycznie i szybko, i, i łatwo, i bardzo przystępnie, do dzisiaj mnie to zaskakuje, jak efektywne to jest, niemalże magiczne, możesz zapamiętywać cokolwiek. Daty na historię, czy jakieś stolice państw, czy słówka z obcego języka, cokolwiek. Ja Ci o tym już mówiłem wiele. W każdym razie olśniło mnie, że przecież mogę ten program wykorzystać do nauki tych cytatów, w sensie do przyswojenia pamięciowego ich. Olśniło mnie w którymś momencie, że mogę to zrobić w ten sposób, że konwencjonalna konstrukcja tego programu jest taka, że na przykład jeżeli uczysz się słówek w języku obcym, no to on ci na przykład wyświetla słówko w języku polskim i ty masz odpowiedzieć, jak to jest na przykład w angielskim. Albo wyświetla ci w angielskim i ty masz przetłumaczyć, jak to jest na polskim. Natomiast z tymi cytatami pomyślałem sobie, że mógłbym to zrobić w ten sposób, że będzie mi wyświetlał pierwszą połowę cytatu, pierwszą połowę powiedzmy zdania, jeżeli to jest jedno zdanie, a ty masz dopowiedzieć z pamięci drugą połowę. To mi olśniło i miałem takie przeczucie, że pomimo tego, że ty masz dopowiadać tylko te drugie połowy, to i tak z biegiem praktyki używania tego programu i tak tą pierwszą też przyswoisz, też siłą rzeczy gdzieś tam przy okazji. I faktycznie mogę tobie powiedzieć, że faktycznie tak się dzieje na marginesie, co mnie też bardzo cieszy. W każdym razie zrobiłem tak. Wprowadziłem moją bazę cytatów do tego programu Anki i zacząłem używać. I jakaż radość i satysfakcja, że mogę na dzisiaj powiedzieć, a nawet nie używam tego bardzo długo jakoś, ale już na tyle długo, że już generalnie pamiętam, już się nauczyłem generalnie wszystkich tych cytatów i nie ma dużo w tej bazie. To już mogę powiedzieć, że, że to faktycznie daje efekt, nie tylko jest efektywne, ale jest nawet efektywne bardziej niż ten wcześniejszy pomysł, żeby po prostu mieć te, te cytaty, te mądrości zawsze blisko siebie, żeby być zawsze nimi otoczonym.
Zawsze pozostawać z nimi w kontakcie. To nawet działa lepiej, jeszcze lepiej, dlatego że jak używam już tej bazy troszeczkę czasu, to dopiero teraz jeszcze częściej, zauważalnie częściej zauważyłem, że konkretne z tych cytatów, konkretne mądrości automatycznie przypominają mi się w różnych sytuacjach, których dotyczą. Wcześniej też mi się przypominały, ale nie na taką skalę. Może właśnie dlatego, że po prostu to były takie tylko chwile mądrości. <laughs> Wiesz, chwila uwagi dla mądrości. Czy to, jak mówiłem Ci, na smartfonie, czy tam pisząc maila, zabieram się do pisania i dam chwilę uwagi temu z nawyku wyrobionego sobie, czy, czy przeglądając strony. Ale to nie, nie zrobiło mi takiego efektu, wiesz, że tak totalnie, tak często mi się to przypominało przy każdej możliwej okazji, że aż zwróciło to moją uwagę. To mi aż takiego efektu nie robiło. Dzisiaj mam taki efekt i to mnie bardzo podekscytowało, wiesz, pozytywnie, że widać faktycznie to działa. To, to jest faktycznie może być może taka ostateczna metoda, żeby to, fakt, żeby to taką idealną rolę grało w Twoim życiu. Czyli żeby faktycznie przypominało się w najlepszym, potrzebnym, możliwym momencie. I, I dokładnie dzięki tej bazie myślę właśnie, że tak się dzieje, że jak jest jakaś sytuacja, której dany taki cytat, dana złota myśl dotyczy, to mi się już z automatu, z automatu nawykowo przypomina. Może dlatego, że żeby używać tego programu Anki, to wymaga więcej uwagi, więcej koncentracji. Hmm, może. Ale wiesz, ale niedługo, niewiele trzeba czasu, żeby to faktycznie przyswoić na pamięć. Bym szacował może, może kilka sesji, kilka dni, może góra kilkanaście, już tak w totalnym, takim najbardziej pesymistycznym chyba wariancie, <laughs> kilkanaście dni już je znasz. To nie jest obszerna baza. Też poniekąd dlatego nie jest tak obszerna, jak moja cała baza cytatów, dlatego że to nie jest dosłownie moja cała baza cytatów, stety czy niestety. Dlatego, że ja chciałem tą bazę w Ankim uczynić bardziej przystępną. W związku z czym nie wprowadziłem tam wszystkich cytatów, dlatego że tam wiele cytatów jest też dłuższych. I ciężko byłoby, już byłoby zauważalnie trudniej zapamiętać dłuższy ciąg, jakieś kilka zdań dosyć. Więc starałem się to ograniczać do możliwie przystępnych objętościowo złotych myśli. Czyli możliwie zwięzłych i tylko takie tam umieszczać. Dlatego ta baza nie jest jakaś specjalnie obfita, ale nadal zawiera sensowną dawkę mądrości. Oczywiście jest to subiektywny dobór, czyli mądrości, które, które dla mnie grają rolę. Możesz stworzyć sobie własną bazę cytatów, które Ciebie inspirują. Oczywiście.
Też Ci mogę gdzieś dosłać, jak taką bazę stworzyć, to nie jest takie trudne. W każdym razie ja sobie tak stworzyłem i, i to jest nowość. Wiesz, <laughs> najświeższy mój dobytek w Ankim po bazie idiomów, którą nadal tworzę, już ponad półtora tysiąca tych idiomów anglojęzycznych, czy po bazie terminów różnorakich w naszym ojczystym języku polskim, tam chyba już ponad osiemset czy ile, nie jestem pewien, pozycji jest, to narodziła się nowa baza, właśnie baza tych złotych myśli.